Witam. Jakiś czas temu czytałem książkę Jak zjednać sobie ludzi. Miałem kilka słów o niej powiedzieć. I um, mam tu małą ściągę w swoim zeszyt, zeszyciku. Jest tam kilka rzeczy ważnych i oto one. Przede wszystkim uśmiech. Nie uśmiechamy się dużo. Dziecko się więcej uśmiecha niż osoba dorosła, więc bardzo ważny jest uśmiech. Drugą kluczową rzeczą jest imię i nazwisko, jeżeli chcemy sobie zjednać kogoś, bo na przykład, dlaczego to jest tak <laughs> ważne, żeby pamiętać kogoś z imienia i nazwiska? Bo ludzie po- lubią y, swoje nazwisko, jeżeli w tłumie krzykniemy czyjeś nazwisko, to ta osoba na pewno się odwróci, a poza tym trochę jesteśmy egoistyczni, na przykład dlatego ludzie, którzy coś zrobili, chcą, żeby ich nazwiskiem na przykład nazywać jakieś budynki, Trump Tower albo coś w tym rodzaju. Mm. Słuchanie jest bardzo oczywiście ważne, ale do tego też spokój, który zmiękcza wszystko. Słuchając sprawiamy, że druga osoba jest ważna. Twój ból zęba, takie przysłowie, jest ważniejszy niż głód w Chinach. Jeżeli nie masz racji, to powiedz o tym lub przyznaj się do jakiejś rzeczy. Po co skrywać coś, jeżeli prędzej czy później pewnie to wyjdzie. W danej sytuacji, jeżeli chcemy sobie kogoś zjednać, to mówimy o rzeczach ważnych dla niej, nie dla nas. I najważniejsze, nigdy nie mów krytyki, ani nie porównuj innych do kogoś. To takie ważne rzeczy. Natomiast książka sama w sobie jest bardzo fajna, więc warto ją przeczytać. Jeszcze kilka spraw do załatwienia. Odbiór dzieciaków, bieganie. Zobaczymy, co tam się jeszcze da dopchnąć wieczorem. W każdym razie dzisiaj poszedł podcast live, także to jest duży plus i trochę było z tym roboty. Eee, znaczy całościowo dzisiaj też trochę ustawić to wszystko. Eee, zobaczymy, widziałem lajki, ale zobaczymy, co dalej z tym będzie. Natomiast yy, sprawdzałem już pierwsze przygotowania pod budowę yy, platformy kursowej. No i to będzie skomplikowane, nie jest takie proste. Można by kupić gotowe rozwiązanie, ale ono jest dość proste. Znaczy rozwiązanie jest dość proste, bo trzeba je kupić. Natomiast kosztuje trochę i to jest w tym problem, bo wolałbym nie inwestować w coś, co nie będę wiedział, jaki będzie zwrot z tego. Natomiast na Udemy mi się nie podoba ich system rozliczania. No, to tyle. Hmm, jeszcze bieganie dzisiaj, to jest bardzo ważne.
Dzisiaj chciałem poruszyć dość ciekawy temat prokrastynacja, czyli e, odkładanie rzeczy na później. I jest taka, e, jest takie podejście, że e, człowiek z natury jest leniwy, więc mu się nie chce rzeczy robić. No, cały organizm jest zbudowany tak, żeby zachować ten balans energetyczny, chociaż według badań, jeżeli czujemy zmęczenie, to jest dopiero, to jeszcze mamy gdzieś sześćdziesiąt procent energii na dalsze działanie, ale organizm już po tych czterdziestu, po czterdziestu mówi już, a, jest słabo. W każdym razie odkładanie rzeczy na później. Dlaczego to robimy? E, przeważnie robimy dlatego, że a, nam się nie chce, jesteśmy leniwi, a b, nie czujemy presji, że coś może pójść nie tak. I na przykład e, wszyscy znają moment, kiedy przychodzi egzamin na studiach i, i wtedy dzień przed chcą wrócić na przykład cały materiał z całego semestru. Oczywiście to się nie da i trzeba liczyć na znajomych, ściągi i tym podobne i człowiek wtedy jest bardzo kreatywny. Natomiast właśnie to jest ten moment, kiedy dzień wcześniej, kiedy czują, że już no, będzie źle, jak, jak, jak nie zrobią czegoś, choćby dla poczucia świętego spokoju. Natomiast niektórzy, którzy są bardziej odporni na stres, ból i tym podobne, po prostu pójdą na żywioł i powiedzą, eee, jest poprawka, co mi tam da uczenie się dzień przed? Nic mi nie da, <laughs> bo taka jest prawda. Natomiast jeżeli chcemy się tak mentalnie trochę odblokować, e, ja tak w każdym razie robię, bo na przykład wszystkie produkty, które teraz gdzieś tam tworzę, e, wirtualne produkty, to z myślą o tym, że z głównym klientem może coś, co, coś, coś pójść nie tak i trzeba mieć jakiś plan B. Dlatego wszystko się kręci wokół plan B zenbox kropka p l. Natomiast gdzieś wyrobiłem w sobie tę chęć działania właśnie poprzez myślenie, że zawsze coś może pójść nie tak i że człowiek nie tyle co chce na przykład zarabiać więcej, ale co musi mieć jakieś zabezpieczenie i nie trzymać przysłowiowych jajek w jednym koszyku i to jakoś rozdzielać. A żyjemy w takich, a nie innych czasach, gdzie e, przechodzimy do świata wirtualnego. E, my korzystamy z niego, on z nas, więc e, wszystko się zachowuje jakby w stan równowagi. Natomiast Chciałem tutaj podkreślić właśnie to, że jeżeli nie mamy chęci do działania, na przykład bieganie nie jest najprzyjemniejszym, trzeba się zmusić do tego, żeby w ten rytm się wbić i krótka przerwa potrafi człowieka wybić z tego i na powrót jest ból mięśni i tym podobne rzeczy, zresztą jak przy każdym sporcie. No to trzeba sobie jedną z tych metod, które sprawią, że człowiek może ruszyć do przodu, jest wyobrażenie sobie czegoś negatywnego, co będzie nas motywować, a niekoniecznie chluba i wygrana, która sprawia, że na przykład grzejemy przez pięć lat albo więcej jak na jakąś pozycję w korporacji. Jest łatwo, przyjemnie, ale gdy to się posypie, no to jest dopiero ból i cierpienie. No, to tyle chciałem powiedzieć na dzień dzisiejszy. Wracam dalej do biegania. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak się podobało, to dajcie łapkę w górę. To będzie więcej takich smaczków na tym kanale.